Dzień dobry, dobry, dobry. Bo żebyście tego nie widzieli ekranu, co mi się przed chwilą zrobił. Dobra, więc dzisiaj robimy tuto na samolot, który widzicie po prawej stronie ekranu. Zapraszam. 3. Pas startowy. Chwila, bo mi się poplątało. To parkowanie dźwięków to jest chyba tamto, gdzie on wysadza te paczki. To duże wypuszczenie to jest pas startowy. Duża wieża ATC to nie wiem, która to jest, ale mam wszystkie. Więc pewnie ta, przy której pisze duża wieża ATC, czyli ta wieża kontroli lotu. I półki wojny 3. To są półki, które pokazywałem przed chwilą. Aby zdobyć samolot, tu jest napisane Beluga towarowy. Trzeba zrobić parę tych rzeczy, które pokazałem przed chwilą. Czyli postawić tą dużą wieżę ATC, mieć duży pas startowy i miejsce do wysadzania paczek dla Przepraszam, dla samolotów towarowych. Koniec.